Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu i Puszek. <laughs> Oświetlenie włączyć muszę. O, o, same dobroci aluminiowe. Będę musiał troszkę ubrać z tego kosza. Obiecałem mojemu koledze, mam takiego dobrego kolegę na YouTubie, nazywa się Rafał i prowadzi kanał pod nazwą Pewex Recycling. Obiecałem pokazać mu, ile puszek weszło do worka, do wora, do Big Baga, więc muszę spełnić obietnicę, ponieważ powiedziałem, że dzisiaj pokażę. Więc wejdziemy na chwilę do mojej piwnicy. Szufladki na zewnątrz. I nie zamykam na kłódkę, ponieważ tutaj nikt nie wejdzie, a jeśli wejdzie, to, to tylko skorzystam na tym, gdyby coś zabrał. Więc tak, możemy się już dostać do piwnicy, wejść normalnie, prawie, bo tu beczka, beczka blokuje te drzwi. Na tą beczkę ma fajny pomysł, ale to zrealizuję go może na jesień, a może na wiosnę. Jest butelek trochę. Te butelki to oczywiście nie są moje, że ja piję piwo, bo nie piję piwa. Tylko to są butelki, które znalazłem. Puszki, które były wszędzie tutaj dookoła. Dookoła. Tam są stalówki. Stalówki wyrzucałem gdzieś dalej, kiedy wczoraj tutaj deptałem i tutaj wiaderko na drobny złom. Tamtych wiaderek jest dość dużo, widzicie. Więc wszystkie zapełnię drobnym złomem i wywiozę za jeden raz. Taki mam plan. No a ile weszło puszek? Tyle. Ten Big Bag nie jest jakby do końca rozszerzony, jak powinien być i dno jego tam na płaskim, bo przestrzeń jest ograniczona, ale no chyba bym już tego nie uniósł sam. Nie uniósłbym tego sam. Dobrym pomysłem na deptanie puszek jest deptanie ich na bieżąco, tak? Czyli przyniosę jedną reklamówkę, od razu podeptać, bo potem jak się depta hurtowo, no to <laughs> wczoraj po tym deptaniu już nic ze mnie nie było. Po prostu byłem tak zmęczony, że tylko się położyć i drzemać. Nogi mnie bolały, stopy. No a teraz wychodzimy już z piwnicy i udaję się na zewnątrz, ponieważ nie byłem na zewnątrz ze dwa dni. Chciałbym wyjść na powietrze i przestawić auto, ponieważ stoi krzywo.
No więc wychodzę sobie z domu tylnym wyjściem, a tu ślimaki łażą po ścianach, a właściwie to jeden. Podobno gatunek inwazyjny. Ja staram się je omijać, kiedy idę chodnikiem. <clears throat> W Cieszynie deszczowo. Od kilku dni pada i ciągle pada. A ja idę przestawić auto. Normalnie stawiam tutaj samochód mniej więcej przy tych krzakach, ale teraz jest tutaj powódź. Powódź. A może tutaj? On stoi tutaj, a ja chciałbym, żeby stał na bardziej na płaskim terenie, bo jest przekrzywiony i towarem zapełniony i nie chcę, żeby mu to, że mu takie skrzywienie mu zostało, nie? <laughs> Popatrzcie, gdzie mogę postawić. Tu bym mógł postawić go, albo i nie. Mógłbym. Dało się włączyć play, ponieważ mokry ekran jest i o, widzicie? Otwarłem za pierwszym razem. Tam jest trochę złomu, jakby ktoś chciał obejrzeć sobie troszeczkę złomu. Na moim kanale to jest. Ok. Stoi krzywo, nie? Jest pełen złomu, więc nie chcę, żeby któraś opona, coś się stało. A tam płyną strugi wody, tam gdzie zawsze stawiam, przy tamtych krzakach. Więc myślę sobie, że go obrócę i jeżeli zapali w ogóle. To jest właśnie to, za co lubię ten samochód. Zawsze odpala, nawet po kilku dniach stania. Wymaga troszeczkę remontowania, więc go teraz, jak wrócę z trasy, to go opróżnię, postaram się i dam go do mechanika. Niech zrobi mi kadika. <coughs> Przepraszam. A tymczasem przestawimy go na jakąś bezpieczniejszą pozycję, żeby nie stał krzywo i żeby go też nie zalało, nie? Bo może padać kilka dni śmiało. Jutro mój samochód, ten duży, którym jeżdżę, będą robić na serwisie i prawdopodobnie po południu już pojadę w trasę. Więc dzisiaj jest mi już smutno, ponieważ skończył się mi mój tygodniowy urlop.
I cały czas, cały czas rozmyślam, co tu robić, żeby być w domu, żeby nie wyjeżdżać w trasę, żeby mieć normalne życie. Każdego dnia troszeczkę w piwnicy podziałać i tak dalej. A nie tylko raz na dwa tygodnie, kiedy przyjadę. Tu sobie postawię, o. To jest taka ślepa uliczka, uliczka, którą nikt nie jeździ właściwie. Tutaj, a może tam dalej. Hmm. Hmm. Rozmyślam, a tymczasem pada intensywnie. Deszcz sobie pada, a ja postawiłem go w takim miejscu, żeby go ani nie zalało, ani no żeby z każdej katastrofy naturalnej wyszedł cało, nie? <laughs> Tak mi się wydaje. Ale pada. No i dobrze, <clears throat> niech tak stoi. Mam nadzieję, że nic się mu nie stanie, kiedy mnie nie będzie. Bo tu, gdzie stał normalnie, to tak wygląda. I gdyby stał tu z boku, a padałoby pół roku, to może by to zmyło trochę i by się zsunął, a tak w tamtym miejscu jest w miarę bezpieczny. I kolejna puszka do kolekcji. E, telefon żył własnym życiem na, na dworze, nie chciał się włączyć play, sam sobie tam zoomował. Także przyszedłem do domu odpalić tego energetyka, a za wasze oglądanie dziękuję. Tu jest napisane thank you, czy jakoś tak. I do zobaczenia, do ważenia, do ważenia.